Jesteśmy na lotnisku w Amsterdamie. Wielkie to lotnisko. Olbrzymie. Jedziemy na targi. Jesteśmy w I S S A Interclean, targi czystości w, w Amsterdamie. Jeszcze nie byłem w środku, także zobaczymy, co tu się dzieje. E, jakie będą nowości, czy będą nowości, na pewno będą. E, już widziałem pierwszą rzecz. Systemy do mycia przeszkleń. E, nic nowego, e, ale jest pewna fajna rzecz, której nie widziałem. Zobaczcie to. Czyli zakładamy egzoszkielet, szkielet, wsparcie do kijów teleskopowych i to akurat jest fajny patent. Sam myłem przeszklenia i wiem, jak mocno barki pracują przy wielogodzinnej pracy i to może być jakieś rozwiązanie. Patrzcie, tutaj to wygląda, tak? Okej, tak to wygląda. Lecimy dalej. No ciekawe, czy uderzy. Nie, patrzcie, poradził sobie. To jest taka duża, nowoczesna rumba. Oj, jakie oczy ma. Zobaczcie tutaj, co mamy. Drony. Jaki tutaj wielki. Do nanoszenia chemii na przeszkleniach. Czyli dron sobie leci i podaje detergent. Haha. Jest dobry deal. Kolejne stoisko. Mamy tutaj e, sprzęt e, pochodzenia takiego, a nie innego. I zobaczymy. Jest e, odkurzacz. E, taki jak Karcher. Oj, tutaj nie poszło. Całkiem ładnie wygląda. Tutaj mamy taki mniejszy. Natrysk. Włączenie malutkiej zbiorniczki do odplamiania. Tutaj pan zaraz podłączy.
Plastik, jak widać, mocny. What's the water tank? It's about uh, two liters.
Roughly two liters, yes.
Yeah, it's uh, and the color can be customized as well.
Uh, as long as you meet the M O Q, so we can cosmetic cosmetic your color.
I understand.
Yeah.
Okay. Dwie stówki, coś takiego. Ładny. Santoemma. Tutaj mamy Silent Grace, największa. Wygląda potężnie. Dozownik. Podgrzewacz. Piękna rzecz. Dwa silniki ssące, pompa. Jesteśmy z Santoemmą. Tutaj mamy Mario.
Witam serdecznie.
Mario, czy możesz dla naszych polskich klientów zaprezentować sprzęt?
Bardzo chętnie, bardzo chętnie. Tak, tak.
Co tutaj mamy? Takie ładne stoisko.
Co tutaj mamy? Mamy urządzenie wykładzin dywanowych. Urządzenie Sabrina.
Sabrina najmniejsze, czyli każdy w Polsce już ten sprzęt zna. Co to jest ta nakładka?
Tak, najpopularniejsze urządzenie do czyszczenia wykładzin dywanowych w Polsce.
Tak jest.
To jest e, nowość. To jest Smart Vac e, do odkurzania kurzu i, i też aby e, mieścić akcesoria.
Aha. Aha, czyli to jest dodatkowy filtr, tak?
Tak, tak, jest dodatkowy filtr do kurzu i jest miejsce do e, sawy e, ręcznej.
Okej. Aha, i są poręczne trzymaki, żeby sobie jakieś narzędzia, akcesoria, szczoteczkę.
Dokładnie, dokładnie.
Widzę tutaj y, y, Tea-Clean, y, to jest szampon Tea-Clean?
To jest e, detergentem, tak.
Detergent do zbiornika, ok. Tutaj mamy jeden z większych ekstraktorów.
Mamy, no poczekaj, poczekaj, mamy jeszcze szczotkę obrotową. E, L S dwieście siedemdziesiąt Brush do wszystkich urządzeń do czyszczenia wykładzin dywanowych, także do Sabriny.
Tak jest. Ok, czyli jest, możemy podłączyć, nieważne czy mały, czy duży, jest kompatybilna ta turbo szczotka.
Dokładnie, dokładnie pokażę. O, taka piękna szczotka.
Widzi, widzimy trzy dysze natryskowe, gęsty włos, elegancko.
Tak. Poza tym mamy urządzenie Grace Silent, e, siedemdziesięciolitrowa maszyna, duża, e, i dodatkowa szczotka, czterdzieści centymetrowa e, szczotka.
Duża.
E, mamy też akcesoria do mm, sprayu, tępne spryskanie, pistolet, smarki do automatycznego dozowania detergentu i jeszcze podgrzewacz wody.
Ok, czyli mamy pistolet, tak, do nanoszenia.
Fajnie, fajnie.
Pogrzewać wodę i z marki do dozowania detergentu.
A tutaj co to jest?
E, tutaj można wybrać e, pre-spray, pre-spray, płukania,
Aha, pre-spray. Czyli mamy dozownik do, do chemii.
tak, spłukania, do spłukania, funkcja spłukania, e, mniej wody do e, codziennego mycia i więcej wody do mm, głębokiego mycia.
Rozumiem.
Poza tym mamy automat ekstrakcyjny, mamy Sharon Brush, e, najmniejszy automat ekstrakcyjny.
Okej.
Ma e, szczotkę obrotową pod korpusem maszyny. E, i tak, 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 tak.
No faktycznie jest malutki. Jest poręczny.
Tak, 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 dokładnie. I ta maszyna działa do, do tyłu. E, I potem mamy jeszcze e, urządzenie Caris e, dwoma szczotkami. I tak, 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 dokładnie.
Z dwoma szczotkami, tak?
Urządzenie, które działa i do tyłu, i do przodu.
I do tyłu, i do przodu. To też jest y, y, rzadkość, że jedzie do przodu.
Tak, tak. Dokładnie.
Bo zazwyczaj jadą do tyłu.
Tak. No znaczy, e, Sharon Brush idzie do tyłu, to mała maszyna, a większe maszyny mogą działać inaczej. Idą do, do tyłu, do, do przodu. Na przykład jest jeszcze Elite Battery, która idzie do przodu i e, Nikita, akumulatorowa maszyna, Nikita do przodu, akumulatorowa maszyna.
Elite. Czyli to jest już akumulatorowa, tak?
Mamy też e, squeegee, e, znaczy te mm, akcesoria do e, twardego podło- do twardej podłogi.
Wielka. Mm, fajna.
Mały e, squeegee do Elite, większych squeegee do e, Nikita. I co jeszcze? I mamy też inne programy, e, jak na przykład e, program do czyszczenia sanityzacji toalet,
Czy możesz mi pokazać?
PowerTech do e, codziennego.
Czyli to jest ten sprzęt, to jest, widzę, że to jest taka za, zaadaptowana Maxi.
Tak,
Powiedzmy to na sterydach. Mamy dużo tutaj dodatków. Mamy dozowniki do chemii. E,
tak, e,
możemy odkurzać na mokro.
no dokładnie.
Zbierać wodę.
Można dodać jeszcze inne akcesoria do e, wykładzin dywanowych, do e, tapicerki.
To jest urządzeniem S U piętnaście Hot Foam do czyszczenia tapicerki, samochodu i to urządzenie działa gorącą pianą, więc dajemy pianę.
Okej. Czyli możemy wyczyścić e, tapicerkę bez przemaczania.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. To jest gęsta piana.
Czy to pianę trzeba wypłukać?
Nie trzeba, nie trzeba, spokojnie. Potem poczekamy trzydzieści sekund, aby piana działała, aby e, poluzowała zabrudzenie, aby działała na zabrudzenie, można tak powiedzieć.
Poluzowała zabrudzenia. Okej.
I ta piana działa wnętrznie około trzy cztery minuty, cztery milimetrów. Dobrze, więc
Czyli nanosimy pianę i co? Zostawiamy na, na kilka minut.
i trzydzieści sekund, trzydzieści sekund.
Okej, na trzydzieści sekund. Dobrze.
Odkurzamy.
Mhm.
I w ciągu
No faktycznie jest y, pewnie dwadzieścia minut. Przy takiej pogodzie
dwadzieścia trzydzieści minut i e, powierzchnia będzie, będzie sucha, tak, dokładnie.
powinna być sucha. Rewelacja.
No, no, bardzo
Czyli tutaj mamy hot foam, tak?
hot foam, tak, dokładnie.
Jeszcze chwileczkę o Evelyn Santoemma. Jest to uniwersalny odkurzacz do czyszczenia dywanów, tapicerki, wykładzin, ale też y, możemy nanosić sobie pianę, możemy ściągać brudną wodę z podłogi. Mamy dozownik chemii. Rewelacja. A teraz mamy taki szybciutki pokaz, jak możemy wyczyścić pianą toalety, ściany, sanityzować różne powierzchnie w, w hotelach, w, w restauracjach. I tutaj mamy ten sprzęt wielozadaniowy. Świetna rzecz. Chińskie roboty.
Mamy tutaj e, Carpet Cleaner Austria. Jest z nami e, Patryk i zademonstruje nam e, nowy, nowy pomysł, nowy prototyp. Tell us a little bit about it, Patrick.
So it's a new prototype that we have been developing for the last couple of months and uh, will come to the market soon. Uh, what we have changed now, instead of the machine just going forward and backwards, we are able, if you can show it in video, we are able to turn in all directions. So we can actually go around corners, turn the machine on the spot.
Wow, that's And where is uh, on and off button? It's awesome. It's good.
But the finished product will take a little bit more time. It's just the first, first thing we wanted to show on the Interclean show this year.
Awesome. Chodzę sobie z pół dnia i jakbym był w Tokio, w Pekinie. Jestem zaskoczony. Połowa wystawców to są Chiny. No, tutaj nie trzeba za dużo szukać, patrzcie. Jingbing. Tutaj też. Jeśli chcemy zamawiać pewne rzeczy, minimalne zamówienia zazwyczaj zaczynają się od twenty foot container lub tysiąc sztuk.
Q R code, yeah.
Okay. Uh, this this Q R code. Okay. Your your my Germany.
The website and the uh, email address.
Yeah.
Uh,
This photo.
yeah. Jesteśmy z panem Janem. Pan Jan reprezentuje Master Profi region w Niemczech i spotkaliśmy się tutaj w Amsterdamie na targach czystości i mamy okazję porozmawiać po polsku. Dzień dobry, panie Janie.
Dzień dobry, witam.
Czy może nam pan powiedzieć troszkę o produktach Profi? Ja już zmienię kamerkę.
Master Profi zaczęło swoją działalność od odkurzacza na sucho, do pracy na sucho, Profi jeden.
Czyli Profi jeden ten szary, tak?
To jest ten pierwszy odkurzacz, tak.
Rozumiem.
Potem przyszły następne wersje, wersja z od, odłączalnym kablem, wersja ze zwijaczem kabla w pokrywie, to już tam stoją te odkurzacze. Potem przyszła inna wersja z silnikiem zamontowanym w pokrywie, bo w tym wypadku silnik jest montowany na, na, na dnie zbiornika.
Na podłodze. Na, okej, okej.
I jest przesunięty, co ciekawe, nie jest centralnie, tylko jest przesunięty trochę w bok, po to, żeby się, żeby podczas pracy następowało lepsze wypełnianie kurzem yy, worka filtra.
Aha. Rozumiem, no.
To, to są z kolei, to jest jeden z, jeden z ekstraktorów i odkurzacze na sucho, do pracy na sucho i na mokro.
A tutaj, tutaj mamy co? To odkurzacze do... Okej, czyli tam mamy też w, w, w rogu odkurzacz. On wygląda tak jakby...
To jest ekstraktor, to jest ekstraktor, który tamten. To są centralne odkurzacze z kolei.
To są centralne odkurzacze.
To, to są centralne odkurzacze, tak, bo to też produkujemy.
Rozumiem.
I tam cała seria odkurzaczy przemysłowych różnej wielkości, proszę bardzo.
Idziemy zobaczyć?
Różnej wielkości od dwudziestu litrów do osiemdziesięciu litrów.
Okej, i tutaj widzę przy, typowo do specjalnych pyłów.
Z lepszą filtracją, z nieco gorszą filtracją mamy klasy M, mamy już swój serwis dowód do tego, żeby mieć klasę H również, także to wszystko się rozwija, idzie w dobrym kierunku wszystko.
Czyli specjalizujecie się w sumie w odkurzaczach y, przemysłowych na sucho, prawda?
Można powiedzieć, że odkurzacze na sucho to są naszą domeną, ale nie stronimy również od tych pracujących na mokro.
Okej. Okej, a ten y, odkurzacz w, w metalowej obudowie?
To, to jest, to jest taki zestaw do, ciąg, do ciągłej pracy, można powiedzieć, na mokro. Jest odbierana woda, przenoszona, przepompowana tutaj i jest usuwana ze zbiornika.
Rozumiem.
Tu jest pompa zamocowana.
Okej, to też W jakichś sytuacjach nieprzyjemnych dla naszych klientów, jakieś zalania, tego typu rzeczy, prawda?
Coś ciekawe tak. Tak, tak, tak. Jak najbardziej. Jak najbardziej, jak najbardziej. A dla siebie zdawać, zdawać, zdarzać coraz częściej to prawdopodobnie.
No ale pewne rzeczy, no nieszczęścia się zdarzały i będą się zdarzać.
Wchodzą para.
Także tego nie życzymy.
No to tak, tak krótko, bardzo szybko.
I wylądowaliśmy w Warszawie. Targi uważam za udane. Wiele ciekawych rzeczy. Wystawcy i e, odwiedzający pewnie z ponad stu państw. Chile, Peru, Ameryka, Meksyk, Korea, Chiny. Polscy wystawcy też byli, co cieszy. E, i, i co? I pewne rzeczy wprowadzimy. Nowe nowości w, w Polsce. Myślę, że nie będą to Chińczyki, ale zobaczymy. Także warto jeździć, warto poznawać nowe rzeczy i jesteśmy w kontakcie. Cześć!